Siema widzowie i w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak moim zdaniem będzie wyglądała najbliższa meta. W sumie można już powiedzieć, że to jest obecna meta, ponieważ update jest w grze przez już prawie dwa tygodnie, więc no jest już trochę czasu, aby ogarnąć, co mniej więcej jest dobre, co jest słabe, a co jest tak po środku. No i w tym odcinku, no widzicie, tutaj mamy po prostu tier listę, S tier oczywiście, że to znaczy, że ta postać jest mega dobra, a F tier to znaczy, że ta postać jest useless, więc jeżeli taki materiał się spodoba, możecie zostawić suba, łapkę w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord, a też w komentarzach możecie napisać, jakie filmy powiązane z obecną metą mogę jeszcze nagrać, może macie jakieś ciekawe propozycje, o których po prostu, no których jeszcze nie nagrywałem w tym sezonie, w tej mecie. Więc naprawdę chętnie usłyszę wasze pomysły i też ogólnie w przypiętym komentarzu będzie link do darmowego tysiąc krabowej kasy, nie wiem, jak to się dokładnie mówi, pewnie już sporo z was to odebrało, może ode mnie albo od innych osób, ale po prostu jest link, w którym możecie sobie od, za darmo całkowicie odebrać właśnie tysiąc tej nowej waluty, no i no będzie po prostu w przypiętym komentarzu, nic więcej nie mam do dodania i myślę, że możemy przechodzić do pierwszej postaci, czyli do ość bita. No i oczywiście będzie to głównie bazowane na e-sportach, w sensie jak sobie oglądam na przykład lepszych graczy niż ja, no to właśnie z tego się uczę oraz y, bierzemy pod uwagę oczywiście tylko tryby trzy na trzy, takie rzeczy jak Solo Showdown, Duo Showdown, Duelsy, w ogóle nie bierzemy pod uwagę, więc jak chodzi o ość bita, bardzo spoko postać, ogólnie bardzo uniwersalny z powodu no tego, ile ma H P, z powodu jego tureta, z powodu jego damage'a, więc naprawdę wiecie, ość bit robi sporo różnych rzeczy. Amber też bym powiedział, że jest uniwersalna bardzo, ale myślę, że jest trochę lepsza niż ość bit. Może tutaj na samą górę B tier bym dał, jak na razie chyba tak dam, ale może potem przeniosę tutaj wyżej do A tiera, jeszcze nie jestem pewny. Za to Angelo myślę, że na A tier będzie na spokojnie, bo no myślę, że się domyślacie, od momentu, w którym dodali Angelo, jest on bardzo dobry, no i no dostał tam z pięć sześć nerfów, ale i tak jest bardzo spoko postacią. Ash niestety okazało się, że chyba nie jest taki dobry, jak zgadywałem, jak predyktowałem, ale kto wie, może po prostu ludzie jeszcze nie zaczęli go testować, ci lepsi gracze. Ja mam nadzieję, że jednak się okaże, że Ash jest jakiś broken, po prostu chcę mieć rację z tym, co mówiłem. Barley obecnie jedna z najlepszych postaci w grze, w odcinku właśnie z top dziesięć postaci w obecnej mecie dałem go do tego top dziesięć, no i nadal mam takie samo zdanie, po prostu Barley jest też bardzo uniwersalny, ale no jest po prostu lepszy niż taki właśnie Angelo, Amber albo ość bit. Bea ogólnie stała się dużo lepszą postacią właśnie po tym buffie. Myślę, że można ją tutaj dać na sam dół B tier, co jest naprawdę spoko wynikiem, no bo przez ostatni w sumie rok ona w sumie była na takim dole C tier, a ten buff, co ona dostała właśnie na tą dużą pszczołę, naprawdę jest spoko. Belle, e, powiedziałbym, że mniej więcej to samo co Bea, ale Belle jest lekko lepsza, ponieważ po prostu y, ma hyperkę, no a Bea nie ma hyperki, więc no to trochę oczywiste, że Bea, Belle jest lekko lepsza. Berry po swoim nerfie jest trochę gorszy, a nadal będzie bardzo dobrą postacią. Myślę, że tutaj e, no mniej więcej na poziomie Amber dam tutaj nad nią, ale to no mniej więcej na takim samym poziomie. Bibi ogólnie bym, chciał, bym powiedział, że dosyć słaba, głównie z tego powodu, że teraz Daryl jest w mecie, no a Daryl kontruje Bibi do zera, to jest w sumie mój główny powód, ale też takie inne, nawet gorsze postacie jak Buzz albo El Primo też kontrują Bibi bez problemu. E, ogólnie w sumie wszystkie tanki kontrują Bibi, no z jakimiś wyjątkami oczywiście i Następnie mamy Bo. Personalnie uważam Bo za bardzo niedocenianą postać na na przykład takim Hodzonie. Jest on świetny, można go moim zdaniem brać na first picka, na w sumie każdej mapie na Hodzonie, jaka jest, ale to nawet nie chodzi o samego Hodzona, można na przykład na Banty, na Canal Grande, można na Gem Grabach wielu i myślę, że nawet na takim Brawlballu by można spróbować, ale to już takie trochę bardziej ryzykowne, chociaż wiecie, on niby może otworzyć mapę, robi sporo damage'a, robi, no ma sporo H P, więc myślę, że naprawdę Bo jest bardzo niedoceniany i jednak dam tutaj niezbyt wysoko, ponieważ po prostu no nie gra się za bardzo Bo, no to e, tak, Bonnie, a nadal mam takie same zdanie co w odcinku z dziesięciu najgorszych postaci w mecie, że ona jest trzecią najgorszą postacią w grze, nic się absolutnie nie zmieniło od momentu tego odcinka. Brock jest spoko pod otwieranie mapy, jak po prostu ma się w tym kompie takie fajne postacie, jak na przykład jakieś Angelo, Nani, Piper, to Brock bardzo się przydaje, ale też jeżeli w enemy są takie throwery albo jakiś ośmiobit, to by po prostu nie mieli murków oczywiście, no bo takie właśnie postacie korzystają bardzo pozytywnie z murków. Bull wydaje mi się czasem underrated, ponieważ Bull jest między innymi bardzo dobrą kontrą na po takie postacie jak Frank, Daryl oraz Buster. Wszystkie te trzy postacie są teraz w mecie, więc czasami po prostu jeżeli jest okazja, to można wziąć Bulla, a myślę, że dam go jednak tutaj no dosyć nisko, ponieważ no wiecie, tak ogólnie jeżeli się go nie bierze jako kontrę, nie bierze się go nigdy, więc to główny właśnie problem tej postaci. Buster nadal uważam, że top dziesięć postać, nic się nie zmieniło w stosunku do odcinka, tak samo jak z Barleyem, ale uważam, że Buster jest lekko gorszy. Buzz szczerze nie jest zbyt dobry, dam tutaj myślę, że obok Bibi, no ogólnie teraz większość takich tanków albo close range postaci jest dosyć słaba, albo po prostu padł na przykład taki Draco. Pamiętacie, że był mega broken, jak go dodali, dostał jednego nerfa, ale też meta się pozmieniała i stał się no bardzo i to bardzo słaby, więc po prostu wiecie, no też o Draco potem powiemy, gdzie on tutaj, no w sumie nawet niedługo. I co, Byron następnie bardzo dobra postać, myślę, że tak około top dziesięć postaci w grze, więc naprawdę spoko, nie ma tutaj trochę co więcej mówić. Ogólnie e, sporo jest takich dobrych snajperów, teraz znajdzie właśnie taki Byron, Angelo, Piper i w sumie można nawet powiedzieć, że Nani. Widziałem, że ostatnio sporo lepszych graczy gra Nani. Carl, e, myślę, że mniej więcej taki poziom jak ośmiobit, myślę, że jest jednak on lekko gorszy, po prostu te dwie postacie często się fajnie kompuje na takim banty, bo w sumie sam nie jestem pewny czemu, ale czasem to fajnie wychodzi i no ogólnie uważam, że te dwie postacie są w dosyć podobnym miejscu w mecie. Charlie, nikt nie gra tą postacią, tak w ogóle nikt nią nie gra, szczerze dam ją tutaj obok Bonnie. E, nie wiem, czy o niej mówiłem w odcinku z dziesięciu najgorszych postaci, ale jeżeli nie mówiłem, no to trochę błąd popełniłem, ponieważ uważam teraz, że Charlie jest totalnie beznadziejna, ponieważ dosłownie nikt nią nie gra nigdzie. Um, No takie, no wiecie, czasami są sytuacje, że właśnie się tam zagra Bullem albo Charlie, nie? Ale no bardzo takie rzadkie sytuacje. Chester, e, pierwsza postać do S-tiera, bardzo mnie dziwi, że nie dostał żadnego nerfa, ponieważ moim zdaniem jest to jedyna postać z top pięć postaci z poprzedniej mety, która nie dostała nerfa. Myślę, że rozumiecie, co właśnie teraz powiedziałem, przynajmniej na to liczę, ale po prostu Chester z tego powodu, że nadal nie dostał nerfa, no i też przez to, że Daryla dodali do mety, no to jest bardzo dobrą postacią, no bo oczywiście Chester kontroluje tanki.
Chuck jest spoko, no wiecie, on jest głównie pod budkę, ale czasami można na jakimś chodzeniu albo nokaucie, nie jest to jednak jakby... Chuck jest zawsze tak mniej więcej po środku mety, no bo po prostu wiecie, jest on mega wybity na jednym trybie, jest spoko na dwóch, jest tak naprawdę niegrywalny na pozostałych trzech, więc jest to lekko zabawne. Clancy nadal uważam, że jest S-tier, no po prostu za dużo postaci on kontruje, właśnie takie jak Meg, Frank, Buster, Daryl, po prostu na tych postaciach Clancy bardzo łatwo nabija sobie levele, no i to po prostu, no dla niego jest to bardzo dobre. Colette też nadal bardzo spoko postać, dałbym mniej więcej w tym miejscu obok Carla, może tak o poziom lekko wyżej, no bo po prostu Colette też kontruje takie postacie jak Daryl, Buster, Frank. Bo oczywiście jeżeli są właśnie takie postacie, co kontrolują postacie w mecie, to automatycznie te postacie stają się dużo lepsze, no oczywiście z wyjątkami właśnie na przykład jak o Bullu mówię, no to po prostu kontrolują te postacie w mecie różne, ale nie, on sam w sobie jest beznadziejny, więc no właśnie dlatego jest z tym trochę ciężko. Colt myślę, że mniej więcej taki sam jak Brock, tylko że Colt robi więcej damage'a, jest bardziej skillowy, no ogólnie uważam, że te postacie są na bardzo podobnym poziomie, ponieważ się wykorzystuje te dwie postacie w tych samych sytuacjach, czyli najczęściej, aby otworzyć mapę. Cordelius, um, tak szczerze jest tak mega pośrodku, jest bardzo zbalansowany obecnie, więc dałbym po prostu tutaj bez jakiejś za bardzo komentarzy. Kruk też na taką samą górę C-tiera, myślę, że nad Coltem i Brockiem, bo na budce jest on bardzo, bardzo dobry na każdej mapie, ale też na innych, na przykład takim grabach albo chodzonach. Można też grać Krukiem, oczywiście jeżeli nie ma jakichś kontr w enemy, ale po prostu Crow jest bardzo spoko postacią podtrzymanie kontroli, no na przykład takich Clancy albo Surge'ów, właśnie takie postacie, co muszą się nabić. Daryl, najlepsza postać w grze, nie licząc Mo, który gdzieś tam będzie, ale no o Mo to ja coś potem pogadam. I tak Mo jeszcze nie można grać na esporcie, bo jeżeli nie wiecie, jak dodają nową postać, to nie można przez dwa pierwsze tygodnie po prostu używać tej postaci, jest to zabronione, więc jakby na razie na esportach Daryl to najlepsza postać zdecydowanie, to można nim grać dosłownie wszędzie. No on w sumie zawsze bana, chyba że mapa to jest Shooting Star albo tam Safe Zone, no to wtedy nie zawsze ma bana, ale po prostu, no też się łatwo go kontruje, ale też um, on bardzo sporo rzeczy kontruje. Doc, no z najlepszej postaci w grze, nie licząc Mo, poszliśmy do najgorszej postaci w grze, tego nawet nie będę tłumaczył. I co, Draco, tak jak mówiłem, jest to naprawdę słaby, nie gra się nim za bardzo, więc dam tutaj obok Bibi i Baza, są moim zdaniem na podobnym poziomie i dam trochę Chucka w sumie niżej, bo wydaje mi się, że jest on lekko gorszy niż te postacie, może coś takiego, bo Baza tak naprawdę w ogóle nie widzę. Zastanawiam się, czy dać Baza tutaj, ale na razie pozostaję w C-tierze, może to potem zmienię. Dynamike spoko postać, zbalansowana, jakby można nim spokojnie grać na jakichś brawlballach, czasami na chodzonach, po prostu na takich zamkniętych mapach, Dynamike będzie spoko. Edgar, a czasem ma swoje sytuacje na na przykład takim hot potato, po prostu ma trochę potencjał, więc dam tutaj myślę, że pod Ashem, ale wiecie, jest tutaj spora różnica między Edgarem a Bullem, pewnie się pojawi tutaj jeszcze po środku trochę więcej postaci, ale to zobaczymy. A między innymi taki El Primo, ale go chyba dam pod Charlie, tak szczerze, bo po prostu Szczerze, nie wiem, sama mechanika El Primo wydaje się spoko, ale nie, nie jest spoko. Po prostu za łatwo się po raz kolejny go kontruje, ale są sytuacje e, na konkretnych mapach, na przykład penalty kick na Brawl Ballu, nie mam pojęcia, jak to się nazywa po polsku jednak. E, nie, to jest rzut karny, chyba rzut karny się nazywa po polsku, właśnie sobie teraz przypomniałem. I na tej mapie El Primo jest mega spoko, ale oprócz tego to się w ogóle nim nie gra. Em, spoko na konkretnych mapach, ale ludzie trochę zapomnieli, że istnieje, więc tak tutaj mniej więcej po środku, może trochę nad Bo bym ją dał. E, Eve, personalnie uważam ją za mega słabą postać, po prostu ona robi tak słaby damage, ona nie podołuje właśnie w mecie, jak są takie postacie jak Frank, Daryl oraz Buster. Naprawdę będę te trzy postacie wymieniał bardzo często w tym odcinku, już wymieniłem sporo razy i na tym nie skończę, na tej Eve, więc po prostu no przygotujcie się tak trochę mentalnie. Fang, tak jak mówiłem na odcinku, dosyć słaba postać, jakby wiecie, pewnie ta kolejność nie jest dokładnie tak samo jak w tym odcinku dziesięciu najgorszych, bo po prostu, wiecie, ważne, żebyście wiedzieli, że te postacie są słabe, nie jest to takie, ta kolejność nie jest bardzo ważna, oprócz tam konkretnych postaci. Frank, ale uważam, że bardzo dobry, tak tutaj myślę, że nad Barleyem, nad Busterem będzie idealnie się mieścił. Gale, tak szczerze, e, no trochę wyżej go tam, tam tutaj obok Chestera, no bo po prostu dostał niby tego nerfa, że nie, jego ult nie robi tak dużo damage'a, ale też zauważyłem, że jego hyperka dostała przez to buffa i hyperka Gale'a robi prawie cztery tysiące damage'a. To ogarnąłem i o tym chyba wcześniej ani razu nie mówiłem, co jest bardzo broken, tak szczerze. Przez to jego hyperka to jedna z najlepszych w grze, tak ogólnie. Gene bardzo spoko postać, to da, tutaj, o Boże, nie wiem, co ja właśnie za słowo powiedziałem, sorry, ale tutaj właśnie go dam nad Angelo, po prostu jest bardzo uniwersalny, jest bardzo spoko na takich gem grabach, banty, nokaucie, no i no tak naprawdę na wszystkim oprócz haste'a, więc no, no raczej rozumiecie, dlaczego go tu dałem. Gray szczerze nie jest zły, po prostu może być spoko na konkretnych mapach albo na konkretne jakieś tam towery skontrować, jest on bardzo spoko wyborem. Griff jest w sumie jakby on robi to samo co Brock i Colt, i, czyli otwiera mapę, ale po prostu wydaje mi się on sporo gorszy. Dam tutaj obok Bo, po prostu dużo częściej widzę Colta albo Brocka niż Griffa, bo po prostu te dwie postacie wydają mi się bardziej uniwersalne niż, niż Griff z powodu ich range'a prawdopodobnie. Grom dostał teraz dwa dosyć mocne buffy, nie okazał się on jednak jakoś sporo lepszy. Oczywiście niedawno to był, wiecie, top pięć najgorszych postaci, teraz jest, myślę, że no tak obok tych dwóch postaci, ale za to Gus, Gus jest dużo lepszy i to tak dużo lepszy. Ja tutaj mam na myśli, że samą górę B-tiera, ja nawet się zastanawiam, czy Gusa dać tutaj na A-tier, ale dam tutaj między Amber a ośmiu bitem, bo jeszcze nie jestem na sto procent pewny, jak dobry jest ten Gus, ale uwierzcie mi, że jest on naprawdę mega spoko. Hank, nie muszę za, zbyt dużo mówić o tej postaci, no bo no, naprawdę nie ma takiej potrzeby. Dam sobie tutaj jednak y, pod Bonnie, czyli Bonnie będzie jakby teraz czwartą najgorszą, y, no bo jeszcze jedna postać tutaj się pojawi w F-tierze obok Doga. Y, następnie Jackie, szczerze dosyć słaba, no tak jak w sumie te inne tanki, właśnie ta Bibi, Draco, ale w sumie z tych wydaje mi się, że Jackie jest najlepsza, zwłaszcza na po prostu sytuacjach na przykład na Canal Grande. I Janet. Wiem, że sporo osób wam mówi i sporo osób uważa, że Janet jest słaba. Ja tak nie uważam, ja uważam, że Janet jest ok.
Po prostu ona robi mega spoko kontrolę, jej atak jest bardzo spoko pod właśnie takie e, no, przeszukiwanie krzaków oraz i też jej ult przez to, e, że dostał tam niedawno buffa na damage, stał się dużo lepszy moim zdaniem. Jessie. Zauważyłem, że ludzie totalnie przestali tym grać, więc dam tutaj do C tiera. Nie wiem, co się stało za bardzo z tą postacią, może tak tutaj w sumie obok B, bo te postacie moim zdaniem po robią po prostu podobną rolę, więc tak myślę, że będzie spoko. Kenjiego nie ma jeszcze w grze, więc e, go dam na sam dół tutaj listy, bo po prostu nie ma sensu go jego trzymać. Kit dostał tam nerfa na gadżet, ale nadal jest bardzo spoko, dam tutaj obok ość bita i Gusa. Nie są, nie są aż taki broken, ale jest on naprawdę, uwierzcie mi, że nadal bardzo spoko postacią. Larry i Lawrie też top meta postać, myślę, że dam tutaj obok Chestera, może nawet jedno miejsce nad Chesterem po prostu. Oni też nie dostali żadnego nerfa, co mnie trochę dziwi, ale no, przez to są nadal broken. Leon jest beznadziejny, dam go tutaj, myślę, że między Fuckiem a Eve po prostu. Od momentu, w którym on dostał tam te dwa albo trzy nerfy, stał się dużo gorszą postacią. Jak to było, nie wiem, sześć miesięcy temu po prostu, jak on miał tą hyperkę. Pamiętacie, jak ona była dobra i jak Leon był wtedy dobry, ale trochę mi szkoda, bo to było tak, że Leon był tak naprawdę beznadziejny przez trzy dwa lata, e, dali mu hyperkę i był on meta przez dwa miesiące, a potem znowu stał się useless, więc no po prostu uważam to za lekko zabawne. Lily, e, ogólnie ludzie mega przesadzają z Lily, nie wiem, czemu oni mówią, że jest taka O P. Jest ona oczywiście spoko, tak myślę, że mniej więcej na poziomie jakiegoś Greya, bo ona po prostu jest spoko last pickiem, ale ludzie e, na przykład, no teraz już nie, teraz pewnie przestali, ale w poprzednim mecie wszyscy mówili: wow, Lily najlepsza postać w grze, ja w ogóle tego nie rozumiałem, ja nawet bym nie dał Lily do top dwadzieścia pewnie wtedy w mecie, więc po prostu totalnie nie rozumiem takich ludzi, ale za to muszę przyznać, że Lola po swoim buffie na damage, tak samo jak Gus, stała się dużo lepszą postacią, więc dam tutaj e, obok Carla, obok Belli. Naprawdę w końcu trochę mi brakowało tej postaci w mecie, ponieważ historia Loli jest mega prosta. Dodali ją tam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym mniej więcej, gdy Gearsy dodali. Była ona meta przez takie dwa cztery miesiące około i potem całkowicie o niej, o niej zapomnieli przez dwa i pół lat. Teraz na szczęście dostała spoko buffa i nie stała się broken, więc nie dostanie nerfów, tylko jest zbalansowana, a nawet trochę bardziej niż zbalansowana, jest ona dobrą postacią, dzięki czemu jakby nie będzie ona za bardzo zapomniana, będzie dobra i no po prostu bardzo mi odpowiada taka Lola. Lou, um, szczerze słaby, tak stricte słaby, dam tutaj po prostu do C tiera, jakby fajnie można go czasem wziąć, aby Franka skontrować, ale e, na Daryla niestety nie jest on aż taki dobry, więc no po prostu dlatego upadł on w porównaniu do poprzedniej mety. I ta postać obok Doga to Maisie, to są dwie postacie, których bym nigdy nie wybrał właśnie na moich po prostu meczach e-sportowych, e, e-sportowych, sorry. Znaczy ja nie gram w e-sporcie, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Na rankedach bym nigdy nie wziął Maisie ani Doga, na scrimach, czyli po prostu treningach bym nie wziął nigdy Maisie ani Doga, więc myślę, że rozumiecie. Sorry, jeżeli słyszycie stukanie, nawet nie mam pojęcia, skąd ono przychodzi, ale no tak po prostu was ostrzegam.
E, że sorry, jeżeli to słyszycie. Mandy jest mega broken na banty i knockoucie, ona ma tak naprawdę zawsze tam bana, a jeżeli nie ma bana, to się ją od razu bierze, ale oprócz tego to się nią dosyć mało gra, więc dam po prostu tutaj obok Bea i Jessie, mo-, może trochę nad nimi tak obok Greya. Max, bardzo spoko postać, myślę, że tutaj obok Gina się bez problemu mieści, ale ogólnie e, ja nie lubię personalnie grać Max, mam ją na trzy piątce, ale nie lubię nią po prostu grać. Meg nadal strasznie broken, myślę, że obok Clancy'ego i Gale'a się mieści i w sumie może przyniosę tutaj Chestera do A-tiera, tak żeby nie było, no po prostu wydaje mi się on trochę gorszy niż te postacie właśnie Daryl, Clancy, Meg, Gale, Larry. Melody jest spoko, myślę, że mniej więcej tak jak Kit na podobnym poziomie, podobną rolę robią, ale wiecie, Melody, jej najbardziej popularny tryb to budka, a Kita no to chyba knockout, po prostu jak skacze sobie na innych. Miko, a, beznadziejna postać, nie będę nic za bardzo mówił, po prostu do T-tiera. Mo, Um, nie ma go jeszcze tam właśnie na competitive, na sportach, ale wiem, że on będzie najlepszą postacią w grze, to na sto procent, jakby ja na, na tym nie myślę. I to dla mnie jest największa zagadka, gdzie dać Mortisa. Nie mam pojęcia, gdzie go dać dokładnie. Czy nie wiem, czy on jest tutaj w C-tierze, czy on jest w A-tierze, bo jedni właśnie dają tutaj jakiś spin, na przykład by dał gdzieś tutaj, ale inny e-sportowiec dałby tutaj, więc ciężko mi powiedzieć, ja po prostu dam tutaj po środek, bo sam nie jestem pe-, po środku, bo sam nie jestem pewny, co będzie z tym Mortisem, jak jest z tym Mortisem, ale za to wiem, jak jest z P-, z misterem P i wiem, że jest on underrated i daję go po prostu do C-tiera. Em, nie będę się po raz kolejny wypowiadał o misterze P, bo już to robiłem nieraz na swoim kanale. Nani jest niezła, nie, jakby taka, tak jak Cordelius w sumie, bardzo zbalansowana, więc dam obok niego. Nita jest dosyć spoko, dam obok Mortisa, bo no, jego, jej hyperka jest naprawdę spoko, ale trochę stała się gorszą postacią od momentu, w którym, no, od momentu, w którym dodali jej tą hyperkę, bo wtedy była dużo lepsza, teraz taka już lekko gorsza się stała. Otis, um, co Otisie powiedział? Nie, on jest tak szczerze słaby, tam e, dostałem jakiś komentarz, e, po prostu jak mówiłem źle o Otisie, że tam w Spenel C mówi, że jest on dobry, a no nie, nie jest on dobry, <laughs> sorry. Nie, Otis to nie jest dobra postać i można ją bez problemu tutaj skipnąć. Pam. Eee, też taka dosyć średnia, tak szczerze dam tutaj, myślę, że obok Loda, bo tylko, no w sumie tymi dwoma postaciami gra się tylko na chodzenie i to czasami. Może Pam jakaś ewentualnie na gem grabie czasem, ale bardzo rzadko. Perła za to dużo bardziej jakby lepsza postać, po prostu myślę, że obok Loli dam, ponieważ mają podobny atak. E, gra się nimi na kompletnie innych trybach, ale są moim zdaniem na podobnym poziomie w mecie. Penny jest za to beznadziejna, dam tutaj obok El Primo i Charlie, mniej więcej. I w sumie postanowiłem, że dam Bulla trochę wyżej, tak szczerze. Jest on, tak myślę, że lepszy niż Leon i Fang. Może, yy, znaczy lepszy niż Leon, gorszy niż Fang. Yy, trochę przesadzam z tym Bullem czasem, ale jest on naprawdę nie taki zły. Piper Bardzo dobra postać, myślę, że tutaj obok Angelo będzie na spokojnie. Poco, a tak w sumie też jak Cordelius Nani, bardzo zbalansowana postać. Dostał hyperkę, ale to nie jest jakaś broken hyperka, tak szczerze. Nawet bym nie powiedział, że ta hyperka jest jakoś dobra. Rico, um, spoko postać, nie wiem, czemu niektórzy ludzie mówią, że to jest w ogóle top pięć postać w grze, totalnie tego nie rozumiem. Jakby jest on dobry, spoko, ale nie jest on jakiś mega broken, totalnie nie. Nam, myślę, że tutaj obok Belli i Loli. Rosa, no w sumie tak jak te inne tanki, ale zdecydowanie dużo, le-, no jest sporo lepsza niż one, więc dam tutaj może nawet obok Groma. Po prostu Rosa czasem może rozwalić, e, na na takim brawlballu zdarzają się takie sytuacje. Arti myślę, że dam obok Greya i Mandy, po prostu robią podobną rolę, tak mi się przynajmniej wydaje. Ruffs, a co o Ruffsie powiedzieć tak szczerze? No kolejna taka z-, naprawdę zbalansowana postać, bym powiedział, więc dam tutaj. Sam, tak jak mówiłem na odcinku, dosyć słaby, dam tutaj mniej więcej obok Miko, może jeden poziom nad Miko. I w sumie Eve trochę dałem za nisko, tak zdecydowanie za nisko, może tak powinien to trochę pozmieniać, tak myślę, że powinno być spoko. Sandy, um, nie wiem, niektórzy ludzie nadal mówią, że to jest top dziesięć postać, a to nawet nie wiem, czy jest w top w ogóle połowie postaci, jest moim zdaniem tak mniej więcej na poziomie Poco. Shelly, ile w ogóle zostało postaci? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tylko dziewięć postaci do zakończenia tej listy, więc naprawdę spoko. Shelly też zbalansowana w sumie jak te inne postacie, po prostu sporo jest takich zbalansowanych postaci z tego co widzicie. W sumie tutaj tak trochę pomniejszę ekran, abyście wszystko widzieli. Spike, um, Spike jest szczerze po tym buffie, który dostał, lepszy. Zauważyłem dużo częściej Spike'a i dam tutaj, no też w sumie na tym zbalansowanym poziomie. Sprouta również, te postacie po prostu wydają mi się podobne, za to Squeaka już dam tak obok mistera P. Wy-, wykonują ogólnie dosyć podobną robotę, ale Pingwin jest raczej trochę lepszy. Stu, nie wiem, po raz kolejny niektórzy mówili, że Stu będzie jakiś mega broken, bo dostał buffa na H P, a nie, on nie będzie broken, będzie spoko, tak myślę, że obok Lily mniej więcej. Surge za to jest ba- bardzo dobry teraz w mecie, dam tutaj mniej więcej obok e, Franka oraz Barleya będzie spoko. Tara też będzie, będzie teraz spoko postacią w mecie, dam myślę, że tutaj obok Dynamike'a i Lily. W sumie Dynamike'a muszę dać trochę niżej, tak szczerze nie są aż taki dobry, jak mówiłem. Tick, e, myślę, że tutaj akurat jeden z lepszych throwerów w grze, może nawet jeden z najlepszych, no nie licząc Berry'ego, Barleya i Larry'ego, no to są chyba właśnie najlepszym throwerem, więc tutaj dam myślę, że obok tych postaci. I na samym końcu mamy Willow, dam myślę, że obok Groma i Sprouta tak będzie spoko. I to tyle. I ogólnie, jak mam zgadywać, to Kenji wydaje mi się, że będzie zbalansowany albo słaby. Tak szczerze. Yy, moja opinia, po prostu ciężko mu się będzie ładowało chyba tego ulta i wydaje się dosyć łatwy do skontrowania. Więc to tyle. Jeżeli wam się spodobało, to możecie zostawić suba, łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Yo!